Witajcie! Dziś zaprezentuję Wam, w jaki sposób wykonać masaż kolagenowy. To krótki zabieg, który jest bardzo ceniony, znany i uznany w Colway. To właśnie ten zabieg daje możliwość pokazania ogromnego spektrum oddziaływania kolagenu naturalnego na skórę. Masaż kolagenowy to zabieg, podczas którego aplikujemy zdecydowanie większą ilość tego preparatu niż w codziennej pielęgnacji. Jest to nawet dwadzieścia pompek. Może osoby, które nie stały nigdy po tej drugiej stronie, nie mają do czynienia, doświadczenia, jeżeli chodzi o wykonywanie tego rodzaju zabiegów, obawiają się, że wykonają to nieprawidłowo, że zrobią komuś krzywdę, że będzie to nieprzyjemne, że nie poradzą sobie przy takim zabiegu. Dlatego dziś chciałabym krok po kroku zaprezentować Wam, w jaki sposób zrobić to tak, aby osoba, która skorzysta z tego zabiegu, czuła się komfortowo i zobaczyła efekty, a Wy, abyście czuli się bezpiecznie i mogli odpowiednio zaopiekować się swoją e, zaproszoną e, osobą, klientem, klientką bądź nawet przyjaciółką. Ja dzisiaj zaprosiłam moją koleżankę Monikę.
Cześć wszystkim!
Zabieg ten możemy wykonać w dowolnych warunkach domowych. Ważne również, aby ułatwić sobie trochę pracę przy masażu i zabezpieczyć włosy. Ja na przykład zabezpieczyłam włosy Monice bawełnianą opaską. Co więcej, pamiętajcie również, że jeśli osoba, która, e, którą będziecie masować, e, nie jest w ręczniku bądź szlafroku, to zabezpieczcie ubranie. Można to zrobić właśnie w taki sposób, jak zrobiłyśmy to z Moniką, e, i wykorzystać do tego zwykłe, jednorazowe ręczniki. Co dalej? Ważne jest przygotowanie skóry, czyli te wszystkie kroki, które wykonujemy przed masażem. Chciałabym je teraz z Wami omówić, ponieważ my z Moniką jesteśmy już po wstępie. Pierwszy krok to oczyszczenie skóry. Wykonujemy je żelem kolagenowym do mycia. Jedną pompkę tego produktu wyciskamy na dłoń, następnie łączymy z wodą, tak aby powstała bardzo przyjemna, gęsta pianka i właśnie nią zmywamy cały makijaż i wszystkie zanieczyszczenia ze skóry twarzy, szyi i dekoltu, jeśli również na dekolt wykonujemy zabieg. Drugi krok to ewentualny peeling. Zawsze warto jest zapytać osobę, która będzie poddawana zabiegowi, kiedy ten peeling wykonywała.
Średnio, e, powinniśmy wykonywać ten krok pielęgnacyjny raz w tygodniu i oczywiście możemy przygotować skórę peelingiem Blue Diamond. Zaaplikować go na nią, rozmasować, dokładnie rozprowadzić, następnie potrzymać około dziesięć do piętnastu minut, po czym wykonać masaż peelingujący mikrodrobinkami znajdującymi się w nim i następnie zmyć bardzo dokładnie wodą. Pamiętajcie, że te drobinki należy usunąć dokładnie, ponieważ one, kiedy pozostaną na skórze, będą cały czas towarzyszyć nam podczas masażu. Masaż kolagenowy zawsze wykonujemy na skórę zwilżoną wodą. Może być to zwykła woda, ale w naszej ofercie znajduje się atelowoda komórkowa, która powstała właśnie po to, by jeszcze zwiększyć absorbowanie kolagenu w głąb skóry. Ja w tym momencie wezmę atelowodę i rozproszę ją dokładnie po całej skórze Moniki. Pamiętajcie, by chronić przed nią oczy, ponieważ ona może, e, je szczypać ze względu właśnie na wspomnianą witaminę C. Rozprowadzam wodę. Nie żałuję jej. Tej wody naprawdę musi być dużo, ponieważ kolagen bardzo potrzebuje wody, by wchłaniać się w skórę. I tę czynność będziemy powtarzać kilkakrotnie podczas masażu, gdyż bez tego kolagen będzie wysychał. Więc rozprowadzam wodę. Używam jej dosyć dużo. Klientka może odczuwać delikatne mrowienie bądź szczypanie po aplikacji atelowody i jest to całkowicie normalne, naturalne, ponieważ ta witamina C jest tutaj mocno skoncentrowana. Skóra jest zwilżona wodą, więc następne, następnie biorę kolagen naturalny Platinum. Wyciskam dziesięć pompek. Okay. I rozprowadzam je po skórze. Teraz właśnie ten moment, kiedy chciałabym pokazać Wam, w jaki sposób masować skórę. Ponieważ, tak jak wiecie, wszechobecna jest grawitacja, dlatego my musimy jej przeciwdziałać i zawsze skórę masujemy do góry, czyli szyja do góry.
Wykonujemy płynne ruchy głaskające. One opierają się na masażu klasycznym i zachowanie właśnie, e, przebiegu mięśni twarzy powoduje to, że ten masaż jest całkowicie bezpieczny, nawet jeżeli wykonywany jest przez osobę, która nie ma doświadczenia kosmetycznego. Następnie żuchwa. Masujemy ją do zewnątrz. Właśnie takimi naprzemiennymi ruchami. Mięsień okrężny ust możemy masować w ten sposób. Możemy też masować go dookoła, ponieważ to mięsień okrężny. Mięsień śmiechowy. Znowu wszystko do góry, czyli dojeżdżam sobie tutaj do górnej, e, granicy ucha. Bardzo przyjemne są te ruchy naprzemienne. I tak cały czas sobie rozprowadzam kolagen właśnie ruchami, które nazywane są głaskającymi. Następnie mięsień jarzmowy, tutaj przy kości jarzmowej, również masuję go do skroni, czyli wszystkie ruchy na twarzy wykonuję do zewnątrz. Nigdy nie robię tego do środka ze względu właśnie na grawitację. Nie ściągamy skóry absolutnie, zawsze wszystko podciągamy do góry. To dokładnie tak, jakbyśmy robili taki lifting masażem i przecież wiemy, jak chciałybyśmy, chcielibyśmy unieść swoją skórę, by wyglądała jak najkorzystniej. Mamy również takie newralgiczne miejsce na skórze twarzy. To jest tak zwany fałd nosowo-wargowy. Tutaj właśnie często rysuje się bruzda, której nie lubimy. Dlatego pamiętajmy, aby nie zapomnieć o niej i masujemy ją do góry. Nos.
Skrzydełka nosa, od czubka do nasady. Możemy to robić naprzemiennie. Palce również mogą iść rytmicznie razem. To bardzo łatwe w wykonaniu. Mięsień okrężny oczu. Masujemy właśnie w ten sposób. Łatwo to zapamiętać, ponieważ wystarczy przeciągnąć palcami zgodnie z ułożeniem łuku brwiowego i masować dookoła oczy. Zobaczcie, jak pięknie mam rozprowadzony kolagen. Duża jego część wchłonęła się już w skórę, dlatego teraz sobie jeszcze dokładnie go rozmasuję i już w tym momencie czuję, że tracę troszkę poślizg. To jest właśnie moment, kiedy musimy dodać atelowody komórkowej. Tak więc biorę atelowodę i znowu obficie spryskuję nią skórę. Widzicie, że nakładam jej naprawdę dużo i w tym momencie odzyskuję poślizg na skórze. Jakie efekty nasi klienci mogą uzyskać w momencie, kiedy będą systematycznie stosować kolagen naturalny? Ponieważ efekt po takim zabiegu to rozjaśnienie skóry, ujędrnienie jej, wygładzenie zmarszczek, bardzo duże nawodnienie, poprawa sprężystości, odzyskanie blasku i niesamowitego wygładzenia. Taki efekt chce osiągnąć każdy klient i chce zobaczyć go na swojej skórze. Więc co? Dokładamy kolagenu, kolejne dziesięć pompek. Okay. I rozprowadzamy.
Bardzo istotne, żeby masaż kolagenowy wykonywać blisko oka, bo kolagen jest super bezpiecznym produktem, jeżeli chodzi o okolice oczu. To jest najbardziej newralgiczne miejsce u większości kobiet i mężczyzn. Dlatego pamiętajmy, aby dopieścić tą skórę w takim najmniejszym elemencie. I właśnie w ten sposób, takimi długimi, spokojnymi, zdecydowanymi ruchami jesteśmy w stanie wpracować tak dużą ilość kolagenu w skórę naszej koleżanki czy klientki. I na pewno da to bardzo ładny efekt. My tutaj już z Moniką kończymy wpracowywanie dwudziestu pompek kolagenu platynowego, opakowania dwieście mililitrów. Teraz więc czas na to, aby nałożyć krem pielęgnacyjny, ponieważ jest to niezwykle ważny element każdego zabiegu, aby zabezpieczyć również skórę przed utratą wody, dostarczyć jej niezbędnych olei, maseł, kwasów tłuszczowych, fosfolipidów, fitosteroli, które zadbają o nią zewnętrznie. Ja nałożę tutaj krem Blue Diamond i rozprowadzę go dokładnie po całej skórze.
No, ja jestem z siebie bardzo e, zadowolona, natomiast najważniejsze, żeby zadowolona była osoba, która jest poddawana temu masażowi. Dlatego chciałabym, abyś, Moniu, powiedziała nam, jak się teraz czujesz, jakie były Twoje odczucia przy masażu.
Bardzo dziękuję. Czuję się bardzo dobrze, komfortowo.
Jaki jest Twój odbiór generalnie, jeżeli chodzi o jej strukturę?
Czuję, że jest bardziej gęsta, jedwabista i ujędrniona.
Super. I właśnie takich opinii życzymy Wam po zakończonych masażach kolagenowych. Nie zrażajcie się, pamiętajcie, że to trening czyni mistrza. I to, że może nawet za pierwszym razem stwierdzicie, że nie poszło Wam idealnie, to wcale nie musi znaczyć, że kiedy wykonacie dziesięć tych masaży, to Wasze ręce będą płynąć po skórze, a Wy będziecie dawać ogromną satysfakcję, piękno, komfort i niesamowite efekty swoim klientom, czego Wam serdecznie życzę.